Przyjechałam na te warsztaty, ponieważ byłam przekonana, że spotkam tutaj fantastycznych ludzi, którzy poradzili sobie świetnie z chorobą i chcą po prostu każdy dzień spędzać z pozytywnymi ludźmi. Te warsztaty wierzę, że nauczą mnie innego spojrzenia, czyli jeszcze bardziej pozytywnego, jakie mam, że poznam dużo wspaniałych ludzi, którzy opowiedzą mi różne wspaniałe rzeczy, które tutaj też będziemy przeżywać i przeżywamy. Warsztaty są taką fajną moją pasją, którą też będę pogłębiać i rozwijać, ponieważ nauczą spojrzeć mnie na rzeczy, które tak nam gdzieś uciekają tak naprawdę. Co jeszcze? No, wspaniali ludzie, tak? Uśmiechnięci, otwarci, chętni pomocy. Na warsztatach nie rozmawiamy o chorobie, raczej rozmawiamy o aspektach takich, które po prostu nas budują, tak? Co możemy zrobić, jak wspaniale możemy spędzić dzień, co możemy fajnego zrobić w tym danym dniu. Te warsztaty nam pokazują właśnie, jak można się zatrzymać w tak pięknym tutaj miejscu, jak można posiedzieć, patrząc na tą przyrodę właśnie, jak możemy tutaj fotografować jeden drugiego, ale właśnie jako zdrowych ludzi, jako takich pełnych życia właśnie, pełnych pasji. To, to nas nie ogranicza. My jesteśmy zdrowi, młodzi i patrzymy przeszło, w przyszłość jeszcze bardziej właśnie nastawieni tak, że co możemy zrobić i, i chcemy to robić tak naprawdę. No powiem tak, teraz życie, czyli po mojej sytuacji jest piękniejsze. Powiem tak, po mojej chorobie, teraz gdy jestem zdrowa, celebruję każdy dzień. Moja rodzina szanuje się, nie zajmujemy się głupotami. Nawet patrząc na innych ludzi, gdy widzę, że potrafią zepsuć sobie dzień tym, że nie wyszła im fryzura, kompletnie tego nie rozumiem. Po prostu cieszę się, gdy mogę komuś coś pomóc, gdy, gdy mogę gdzieś wyjechać, tak jak na takie warsztaty na przykład. No po prostu cieszę się naprawdę małymi drobiazgami. To jest piękne.
A jak, jak chciałabyś żyć? Jak chciałabyś żyć? Jakie są twoje marzenia?
Jak chciałabym żyć? Chciałabym, aby każdy dzień przynosił coś dobrego, żeby móc wyjechać gdzieś, spotykać się z ludźmi, rozwijać się, pracować.
No cieszyć się po prostu. Cieszyć się y, i korzystać z każdej chwili. Tak. My możemy normalnie funkcjonować, być szczęśliwi, y, możemy się y, otwierać, możemy y, spełniać swoje właśnie takie różne pasje, tak? Które, które w nas drzemią, o których nawet też nie wiedzieliśmy. Y, Przede wszystkim y, traktujemy się tutaj wszyscy, jakby nas nic nie spotkało, jakby to była jakaś tam chwila trudna, którą przeszliśmy, a teraz y, po prostu y, pełną piersią idziemy do przodu i to jest też takie piękne, że, że tutaj ludzie są szczęśliwi i, y, i nie ma jakichś takich tematów dołujących, tylko po prostu każdy ma taką radość w sercu. To jest też takie piękne, nie? Wybrałam warsztaty fotograficzne, ponieważ kocham robić zdjęcia, ale robiłam te zdjęcia tak, jak ja potrafiłam. Chciałam to zgłębić. Pan profesor pięknie nas tutaj prowadzi, ponieważ on zna i widzi te detale i on nas po prostu tak przygotowuje i uczy i pokazuje. I to jest takie piękne, że y, ja zawsze chciałam robić takie zdjęcia, że jak ktoś zobaczy, żeby mógł o nim opowiedzieć. To żebym ja mogła na tym zdjęciu przelać to, co ja zobaczyłam. To jest też takie fajne właśnie. I na przykład dziś dowiedziałam się na tych warsztatach, jak wielką rzeczą jest spojrzenie. Właśnie można zrobić dziesięć zdjęć w jednym ujęciu, tylko inne spojrzenie i to będzie zupełnie inne zdjęcie i każdy będzie o tym zupełnie inaczej mówił. I tak jak tutaj na warsztatach wiele osób mówiło, jeden się zachwyca przyrodą, drugi osobowością drugiego człowieka. I to, i to jest takie piękne, że wydobywamy właśnie coś takiego, co jest w duszy. Takie fajne. Tu mam fajny przykład tego, jak robiliśmy sobie dzisiaj te zdjęcia. No i mam koleżankę, której tak naprawdę nie znam. I ja chciałam coś z niej wydobyć właśnie, bo ona jest taka spokojna, ułożona. A ja chciałam coś takiego szalonego z niej wydobyć właśnie. A, a to właśnie trzeba y, też tak y, w tej fotografii tak pokazać to, tak? I, I ona też się tak fajnie otworzyła właśnie, także była tak przez chwilkę taka zwariowana, dała sobie pomalować usta, gdzie wcześniej tego nie robiła na przykład, tak? Także też będzie miała taką fajną pamiątkę, kurczę, zrobiłam coś innego. I chciałam ją pokazać właśnie też w innej perspektywie takiej, nie jak ona jest zawsze, tylko tak inaczej. Także to też jest taka zabawa, można powiedzieć, nie? Zabawa, możemy się pokazywać też z innej strony, jakiej wcześniej tego nie robiliśmy. No ja bym chciała pokazać się w formie spokojnej, no nie udało się. <laughs> Myślę, że te warsztaty bardzo dują, dużo dają dla ludzi, jeżeli my się tu spotykamy w tym swoim gronie, fotografujemy się, rozmawiamy, opowiadamy sobie, no to myślę, że to też bardzo otwiera ludzi. Tak, tak, otwiera ludzi i, yy, i przełamuje te bariery takie, że jak ktoś jest nieśmiały, to myśli sobie, kurczę, no też spróbuję, tak? Im się udaje, yy, ja też spróbuję właśnie, nie? Ten się uśmiecha, no to ja też się uśmiechnę. I to też jest takie właśnie yy, pokonywanie tego wszystkiego właśnie, tego strachu yy, przed porażką. Na przykład ja na początku, jak zaczęliśmy warsztaty, to bałam się takiej porażki, kurczę, no nie uda mi się. A później tak zobaczyłam, że kurczę, no wcale nie musi mi się udać, tak? Ja przyszłam tutaj po to, żeby się zrelaksować, żeby się czegoś nauczyć. I ja nie muszę wszystko potrafić. Jeżeli chodzi o wykładowcę, no to no rzadko się spotyka takich ludzi, bo to jest piękne, że no chce się go słuchać, to jest przede wszystkim. Opowiada to, tak wyraża to wszystko i gestem, i mową, i tonacją głosu. To jest po prostu coś pięknego, naprawdę. Moglibyśmy tutaj słuchać tego do wieczora. To nie chodzi o to, żeby... Rzadko się spotyka takich ludzi po prostu. Rzadko się spotyka, że chce się tego słuchać i te wiadomości docierają, bo to też jest najważniejsze. Słuchać, a zatrzymywać to dla siebie. I, i na przykład mieliśmy no, sam przykład wczoraj, że y, po tych wszystkich warsztatach poszliśmy robić zdjęcia, no i te zdjęcia już były inne, tak? One już były przemyślane. To już były takie zdjęcia, no nie profesjonalne, ale już przemyślane. Każdy już siebie poprawiał, zrób tak, tu wyżej, tu musimy widzieć nogi, także to był pierwszy dzień, to ja jestem w stanie sobie wyobrazić, co to będzie na koniec warsztatu. Po warsztatach spodziewam się na pewno tego, że, no, że będę robić wspaniałe zdjęcia, wspaniałe chwile, gdzie będę spędzała w innym miejscu na przykład wiedzę, tak? Wiedzę podstawy fotografii. Jak, jak na przykład patrząc na osobę, jak spojrzeć na nią, jak znaleźć jakiś detal, na przykład jak usłyszałam, że na przykład sama bransoletka może być atutem tej osoby, tak? Że ja już mogę pod wpływem tego, że na przykład ta osoba cały czas trzyma rękę tak, ja mogę coś pięknego z tego stworzyć. Albo ktoś robi fajne grymasy, też mogę to przelać właśnie na, na zdjęcia. Tak, na pewno, na pewno wyciągniemy tutaj dużo dobrego.